Dzień dobry, witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym gościmy tutaj kolegę Kamila Szałatę, przedstawiciela firmy TJW. Właśnie dostarczył nam produkty, granulaty na adeno i tam jeszcze inne, ale to później o tym powiemy.
Energetyczny to jeszcze jest.
Energetyczny. No, chciałem powiedzieć, że już z tych produktów i suplementów korzystamy drugi rok. W zeszłym roku już też dostaliśmy tutaj od tej firmy produkty, no i sprawdziły się, więc współpracę dalej kontynuujemy. Oczywiście widzę, że tutaj firma TJW się bardzo stara, coraz więcej tych różnych produktów ma nowych, fajne jakieś super widzę środki. Też będziemy tutaj kilka na pewno dostaniemy od nich na wspólny gołębnik, będziemy tutaj podawać gołębiom. Może nie użyję słowa testować, bo myślę, że to jest wszystko już sprawdzone, przetestowane. Także może Kamil więcej tutaj coś powiesz o tych produktach kolegom.
No dzień dobry, witam wszystkich hodowców. Także zaczniemy może od granulatów. <clears throat> Granulaty no to jest taki dodatek.
To może pokaż.
Tak. Do karmy stosujemy go tam w proporcji powiedzmy około 20-30%, nie?
Ten na adeno, nie? Czyli do karmy gdzieś około 20-30%, nie?
Tak jest. Tak, dokładnie.
Więcej nie, ale mniej, jakby ktoś chciał przyuczyć pierwsze młode, można troszkę mniej zawsze, nie?
Tak, dokładnie.
Mhm. Ale to codziennie się daje, czy jakoś to?
Znaczy można też więcej, co niektórzy tak, zaraz młodym gołębiom po odsadzeniu do końca lotów, gołębi młodych, no bo to nie jest żaden lek na adena, bo adena to są wirusy, tutaj są takie składniki jak beta-glukany, które podnoszą odporność gołębi przeciwko wirusom, w tym cyrkowirusom, adenowirusom.
Mhm.
Dodatkowo tutaj jest w nim zawarty probiotyk, makro, mikroelementy, witaminy. No, także bardzo fajnie się sprawdza, nie?
Mhm. No to jak my, to jak mówię, myśmy to stosowali, naprawdę fajne, super to jest i widać, no nie było problemów z adenem, więc muszę powiedzieć, że chyba działało to dobrze. <laughs> Swoim też dawałem i też muszę się pochwalić, że zdobyłem trzema drużynami leciałem i miałem pierwsze, drugie i trzecie miejsce w oddziale, także podium całe zająłem.
No to super, kapitalnie.
<laughs> Myślę, że w jakimś stopniu na pewno też ten granulat się przyczynił, tak samo pierzeniowy dawałem, także muszę pochwalić, jest naprawdę, naprawdę fajny. A może powiedz też trochę o tym energetycznym, bo teraz loty się zbliżają, więc...
Tutaj energetyczny, tak, energetyczne omega, on jest bardzo bogaty w tłuszcz, no białka też tam jest 19%, no i tak samo tutaj jak mówię, także są też wszystkie te makro, mikroelementy, witaminy, probiotyk.
Ale wiesz, na pewno będzie to hodowców interesowało, w który dzień podać, czy to można bezpośrednio przed lotem, powiedzmy w sobotę, czy w niedzielę.
No ja podaję jak u siebie, no to przykładowo już gdzieś tak od środy, nie?
Aha, to trzeba kilka dni, nie jednorazowo.
Nawet, tak, dokładnie, no, od środy nawet do koszowania, bo nawet się zdarzyło tak, że przed jedną 500 podałem samicom, tak doświadczenie zrobiłem przed pierwszą 500, tylko ten granulat w dniu wkładania.
Ale...
<clears throat> No samice lepiej akurat na tym locie siadły, a jedna tak mocno się objadła.
I siadła czwarta na oddział, mówię, no także, no na pewno i to nie zaszkodziło, jak trafiła się czwarta na oddział.
Mhm. No nie, no to wiadomo co. Czyli ty to polecasz powiedzmy od środa, czwartek, piątek, nawet sobotę, nie?
Piątek i sobota, tak.
I też w proporcji 30%, tak?
No bo jeżeli to jest tak, tak, wtedy podawałem 30, ale mówię, że przed wkładaniem nawet dałem tylko sam.
Wiem.
I bo popatrzmy, jeżeli to jest w formie takiego granulatu, jeżeli to podamy gołębiom tam w dniu wkładania, gołąb się napije.
Tak może przejść trochę, Kamil, tutaj, bo światło mi nie będzie tak dobrze widać.
Dobrze. Jeżeli gołąb się napije, to to znacznie szybciej się strawi, nie?
Tak, bo to się rozpuści, nie? Bo to jest zbite.
Tak, dokładnie.
Już jest zmielone i nie musi gołąb zużywać tej energii, żeby to trzeć, trawić, nie?
Tak jest. No to jest ogólnie też... Tak, natrawienie, no.
No bo wiemy dobrze, że gołąb właśnie ściera to w żołądku, nie? Mhm. Dobra, czyli powiedzmy tutaj granulaty mamy omówione.
Tak.
No może zacznij po kolei pierwszy od...
No dobrze, tutaj od suplementów.
Tam masz, nie wiem, zakwaszacz czy tego...
No możemy zaczniemy właśnie od zakwaszacza. <clears throat> No bardzo fajnie zakwaszacz, stosuje się go 5 ml na litr wody.
Może podnieś, pokaż, bo nie widać dobrze, żeby hodowcy widzieli.
Tak, no dobrze.
O, Aquacid, tak.
Aquacid.
Mhm.
5 ml na litr wody podajemy. No i zawiera tu wszystkie kwasy organiczne potrzebne właśnie, żeby zakwasić tą wodę, to pH, żeby było odpowiednie. W ten sposób się nie rozwijają bakterie, tam salmonella, E. coli i tak.
Wiem, ale powiedz, bo tak jak już to używasz, powiedzmy takim ekspertem, że tak powiem, jesteś od tego, ty jak byś to polecał hodowcom? Codziennie dawać, czy w środę, w czwartek, wtorek, bo wiesz, no hodowcy...
Czy tak, no różne te, no zakwaszacze to ogólnie można podawać nawet i codziennie, no znam takich hodowców, co podają codziennie, ja u siebie w hodowli nie podaję.
No i no wiesz, hodowcy to codziennie coś tam innego dają, więc na samym zakwaszaczu <laughs> nie poleci nikt, nie?
Tak, no wiadomo, to też można mieszać z innymi produktami. Tak jest, dokładnie, no ale to można mieszać z innymi produktami.
A, czyli można to mieszać, nie ma problemu, czyli do wody, ale to tylko do wody, jakoś na karmę to nie ma szans, żeby tak to stosować.
Tak, dokładnie, no. Nie, nie, do wody, no.
Czyli do wody...
I on też w jakiś sposób zapobiega grzybicy, gdy się go systematycznie stosuje.
No dobra, to wiemy. Później kolejny środek to jest Aquahol, nie?
Tutaj mamy akurat Aquahol, tonik wątrobowy.
Oto, czyli coś na zasadzie sedoholów, tego co tam...
Tak, no można powiedzieć, że no Sedahol, no to też z firmy TJW, Aquahol to się nazywa, nie?
Wiem, wiem.
No i stosujemy go też od 5 do 10 ml, bo tutaj jest przykładowo takie dawkowanie. Dajmy na to, <clears throat> zimą podajemy wtedy 10 ml, bo gołębie mniej piją. A jak jest lato, teraz sezon lotów, to podajemy tą mniejszą dawkę.
No wiadomo. I to też tylko na wodę, to nie można na karmę, czy można by było brać.
Można też na karmę, no niektórzy hodowcy dają na karmę.
No bo wiesz, czasem ktoś daje coś do wody, więc ma miejsce, że tak powiem, w programie to zastosować na karmę, więc też można, nic się nie stanie, nie?
Tak. Tak, dokładnie. Mhm.
A tam jest akurat to taki większy.
Tak, bo mamy opakowania półlitrowe, litrowe, no i 250 ml.
Później mamy... Wiem, i tu mamy elektrolit teraz, nie?
Tak. Elektrolit, no bardzo fajnie się sprawdza, no wiadomo, po locie trzeba gołębiom zawsze podać elektrolit. No i także przed lotem jest wskazane, jak przed upałami szczególnie, nie?
Mhm. Czyli w sobotę, czy w piątek jeszcze?
Tak. Można, ja tam niekiedy jak jest, widzę, że są temperatury bardzo wysokie, długie loty, no to już podaję i piątek, i w sobotę, nie? Jeszcze w sobotę.
Mhm, mhm.
Czyli nawet bezpośrednio przed koszowaniem mogą pić elektrolit i to nie przeszkadza w żaden.
Tak, mogą się napić. Tak, no wiadomo, niekiedy tam przed lotami też dobrze jest właśnie przed samym koszowaniem dać już czystą wodę, żeby gołąb się napił chętnie, nie?
No właśnie, no dlatego tak pytam, bo ja też właśnie czystą stosuję.
No, ale na przykład jeżeli jest koszowanie po południu, podamy go w sobotę rano, a później czystą wodę.
Wiem. Później mamy dokładnie olej.
<clears throat> Następnie tu mamy olej ze świeżych węgorzy Omega Oil. No bardzo fajnie też się sprawdza z tego względu, no, że to jest energetyczny, bogaty w te kwasy omega 3, omega 6.
Czyli jego można powiedzmy tak jak dają czasem przed lotem lecytynę czy coś jakby energetyczny, czyli na takiej zasadzie on.
Tak, dokładnie. No, zwilżyć karmę i tam można podać jakąś posypkę, na przykład, no nie wiem.
O, tam hodowcy różne sobie posypują, nie?
Różne, no akurat to tu mamy na przykład tą ProImmuno, bardzo fajny środek, to jest połączenie probiotyku, bo tam są dwa szczepy bakterii, Lactobacillus bacillus, do tego są beta-glukany też, które podnoszą odporność, cynk w formie chelatu, miedź w formie chelatu, witamina C, co podnosi odporność, nie?
Mhm. Ale co, tym można posypywać powiedzmy?
I to jest bardzo wydajny produkt. Tak, na przykład ten Omega Oil, nie?
I to na przykład kiedy? Jaki dzień byś ty to polecił przed lotem?
No najlepiej by było na przykład też, na przykład jeżeli hodowcy zrobią jakąś tam kurację na rzęsistkę, czy to w czasie lotu powiedzmy poniedziałek, wtorek, no to w środę podać ten probiotyk na karmę razem z tym olejem, nie?
Wiem. Czyli po prostu to jakby zasiedla tą dobrą bakterię, a to też olej daje energię gołębiom, czyli są mocniejsze, no bo wiadomo po kuracji to gołąb w jakiś tam sposób jest osłabiony, nie?
Tak, florę bakteryjną. Tak jest. Mhm.
Mhm. Czyli może te nowości tutaj też, bo tego powiem szczerze, że sam nawet pierwszy raz to widzę.
Tak, w tym roku wprowadziliśmy takie produkty, no ja już w przeszłym roku dostosowałem u siebie w hodowli. Bo najpierw zanim coś wprowadzimy na rynek, testujemy u hodowców, na przykład tam u mnie, no i jakichś tam znajomych hodowców.
Różnych, wiem o co chodzi.
Tak, <clears throat> tutaj mamy, dajmy na to Aquacox, to jest produkt ziołowy, który zapobiega kokcydiozie. Taki naturalny kokcydiozostatyk.
To jest typowo na kokcydiozę, że na rzęsistka nie, tylko na kokcydiozę, aha.
Tak, nie, tylko na kokcydiozę. No fajnie się sprawdza, bo jak zrobiłem taką trzydniową kurację, zrobiłem badania, także kokcydiozy nie było.
A wcześniej była? <laughs> O, to jest ważne.
No w sumie nie wiem, czy była, czy nie była wcześniej, no bo wcześniej nie robiłem badań.
To właśnie.
<laughs> Ja akurat przed tym badaniem.
Także, że jak były zdrowe, no to... Ale wiemy, że takie coś nie zaszkodzi, nie? Bo to też...
Tak, bo to są zioła, to nie jest antybiotyk.
Dokładnie, że jak na przykład mogą być bardzo jakieś tam śladowe ilości tej kokcydiozy, to już to ten poziom utrzymie, to zbije tam powiedzmy, nie?
Tak. Tak. Mhm.
Czyli to można na pewno nie zaszkodzi, że tak powiem, nie? Zwłaszcza, że ziołowe, nie?
Następnie, tak, tutaj mamy produkt też ziołowy, Aqua Respiro na drogi oddechowe wspomagające. No tam są zawarte olejki eteryczne, które wspomagają.
Oddychanie, nie?
Tak jest, dokładnie.
I to też do wody stosujemy.
Tak, do wody, do wody.
No, a który dzień, no to już chyba hodowcy, no bo to wiadomo, że raczej początkiem tygodnia chyba, no coś, no.
To tam jak hodowcy, wiadomo, każdy tam indywidualnie, tak. No chociaż to można też i dać nawet czwartek, piątek. Bo to mówię, to zioła, to tam, że to tam dokładnie.
W sumie ta, nie zaszkodzi, no.
Tutaj mamy produkt Aqua Hepar, bardzo fajny.
Tutaj zawiera w składzie karczoch, kurkumę, ostropest, takie zioła, które wspomagają pracę i regenerację wątroby.
To myślę, że też apetyt będzie to pobudzać pewnie tak, nie?
No tak, no. No całą przemianę materii, no jeżeli wątroba dobrze funkcjonuje, to cały organizm też dobrze.
Czyli to taki jest regenerujące wątroba, ale też podnosi apetyt.
Tak. Mhm.
Czyli w czasie lotów podejrzewam, że jest to na pewno potrzebne.
Tak.
Czy też nawet po szczepieniach, nie? Bo ja na przykład dużo używam B-kompleksu, czy tych po szczepieniach młodych zwłaszcza.
Tak, dokładnie.
To ja myślę, że taki środek, który będzie regenerował wątrobę, to też będzie potrzebny pewnie.
Tak. Tak.
Czyli można by było na przykład połączyć B z tym hapartem, nie?
Można, pewnie, że tak.
Mhm. No a tutaj...
Tutaj mamy akurat B-kompleks, o którym wspomniałeś. No cały zestaw witamin z grupy B, dodatkowo też jest cholina w tym składzie.
No to właśnie stosowałem, bardzo fajna, super witamina, także że tamtych wcześniej nie znałem środków, a to stosowałem w zeszłym roku i super właśnie.
Mhm.
Po szczepieniach, po takich rzeczach.
Tak, no tak, w czasie sezonu lotowego też można podać tam powiedzmy w środę.
No wiemy, że ja nawet powiem Ci, że po przylocie czasem dawałem, jak był ciężki lot, bo jednak witamina B regeneruje organizm dosyć szybko, nie?
Mhm. Tak jest. Tutaj mamy Aquamino, produkt zawierający aminokwasy. Dodatkowo w nim jest cały zestaw multivitamin. Naprawdę fajny środek, polecany przez wielu hodowców, naprawdę i czołowych. No tu jak widać, to tam składy, wszystko to można tak.
Czyli aminokwasy, nie? Tak jakby to...
Aminokwasy, ale dodatkowo wszystkie witaminy A, D, 3, E, cały B-kompleks.
Czekaj, to ja może zbliżę to trochę tutaj.
Cały zestaw jest.
Mhm.
I cały zestaw aminokwasów. No tam lizyna, metionina, wszystkie tam. I jest to bardzo wydajny produkt.
I to też 5 ml na 10 litrów wody?
Tak jest, czyli pół centymetra na 10 litrów wody.
O, to... No to super wydajne.
Bardzo wydajny produkt. No a cenowo w sklepach detalicznych on kosztuje 34 zł.
Mhm.
Taka sugerowana cena, oczywiście wiadomo, tam sklepy.
No to każdy sklep tam już sobie.
Tak. Aquavit, multivitamina.
Ale może jak już jesteśmy przy tych sklepach, bo mówisz, to może powiedz tutaj, bo my akurat znajdziemy się teraz na Podhalu, <laughs> jak to na Giewoncie, to może wszyscy wiedzą, ale tak wspomniałem.
Tak. Tak.
Jakie tutaj macie gdzieś sklepy możesz polecić, które, gdzie tu ma, nie wiem...
W pobliżu. No wczoraj gdzie byłem u Adriana Piwowarczyka WG Dobczyce. On ma tak, te suplementy wszędzie.
No to tutaj i kto jeszcze od was bierze te środki?
W Zakopanem Gąsienica.
No jest też taki, tak.
Karol Gąsienica. Tak, to jest sklep z koło ronda tam zoologiczny, zoologiczno-wędkarski, te suplementy.
Mhm. Czyli to są bezpośrednio od was oryginalne te produkty.
Tak, dokładnie, to wszystko tam dostarczamy.
Mhm.
No tutaj w Klikuszowej też jest taki sklep mniejszy.
Aha, w Klikrze też jest.
Tak, dokładnie.
U Rypel chyba mają.
Mhm.
I chyba kolega Mrowca też tam coś od was ma, nie?
Tak, pan Mrowca też od nas bierze.
Aha, czyli praktycznie tutaj w tych większych wszystkich sklepach jest to dostępne, także, że ten.
Tak, no ogólnie no zaopatrujemy około 200 sklepów w Polsce.
Mhm. No także, ale na Podhalu jest tu kilka sklepów, także hodowcy jakby chcieli to.
Tak, to nie.
Tak wiesz, ja spytałem o Podhale, no bo tu jestem i chciałem tu kolegą, ale tak jak mówisz, no w całej Polsce jest tego dużo.
No tak, dokładnie.
Zresztą są katalogi i tego.
I to tu, bo stanęliśmy na tym Aquavit i Aquavity.
Następnie tak, teraz mamy...
Czyli to jest taka multivit... Nie, bo my mówiliśmy mówiliśmy o tym Aquavit.
Tak, multivitamina. No to też tak samo wydajna pół mililitra na litr wody. No wiadomo, zimą, tak jak wspomniałem, można podać 1 cm na litr.
Wiem.
Tutaj jest S selenem, no to na okres rozpłodowy jak najbardziej polecana.
No, czyli tak w tym momencie już troszeczkę może być za późno.
No tak, ale tam, tak, dokładnie, można podać 1-2 dni, dokładnie, no bo to...
Chociaż w rozpłodzie drugi lęk czy coś też można podać, żeby gołębie trochę pobudzić, nie? Dokładnie, wiadomo. Później jest to z węgorzy, to już my.
Tutaj mamy Omega Oil, to samo, tylko w mniejszym opakowaniu.
A właśnie te pudełeczka, może te zielone granulaty opowiedz, bośmy...
Tak. To jest probiotyk AviPro. On jest w takiej formie granulatu, bo tutaj te <clears throat> bakterie probiotyczne są zawarte właśnie w tym granulacie, jest w takiej otoczce tłuszczowej i w ten sposób ten probiotyk jest lepiej przyswajalny. Z tego względu, że bakterie probiotyczne się wchłaniają w jelicie. I najpierw on, powiedzmy, będzie strawiona ta otoczka, a ten probiotyk cały się wchłonie. I to wystarczy, żeby gołąb jedno, dwa ziarenka dziubnął. Tego się daje, powiedzmy, ja to stosuję u siebie w hodowli tak. Jak są gołębie głodne, wyciągam karmnik, rozsypię tam powiedzmy 2-3 łyżki stołowe, na cały karmnik wstawiam, one wpadają, dziub, dziub, dziub i zjedzą.
I tyle, i koniec. Żeby hodowcy wiedzieli, że tym się nie mają najeść, nie? Ale to nawet gdyby tam przez przypadek ktoś więcej zjadł, to się nic nie stanie, nie?
Tak, dokładnie. No tak, to nic nie stanie, dokładnie.
To tak, żeby się ktoś nie martwił, że jak zje więcej, że się mu coś stanie, nie?
Tak. No i tutaj co jeszcze mamy, to immuno.
Elektrolity beta C, to nie, bo o tym...
Mówiliśmy elektrolit beta C. To jest w sumie skład identyczny jak elektrolit płynny, tylko że ten jest w formie sypkiej.
Czyli można go na karmę, tak jak ja mówiłem, posypywać.
Tak, tak samo na karmę do wody też jak najbardziej.
Czyli tu praktycznie w tym momencie omówiliśmy wszystkie. Zresztą katalogi też macie już, widzę, nowe, tu z 2019 roku.
Tak, no.
U mnie będą tutaj dostępne, bo ja jako tak nie handluję produktami, ale katalogi mam zawsze.
Tak, zawsze można.
Także jeżeli ktoś by potrzebował, śmiało może do mnie zadzwonić, to podeślę. Nie ma problemu, taki katalog. No i cóż, no mniej więcej wszystko wiemy. Ja w moim imieniu, jako firma MWG Giewont, bardzo serdecznie dziękuję za te wszystkie produkty. Mam nadzieję, że mi to pomoże w prowadzeniu gołąbków, żeby sezon był udany, żeby wiadomo, wszyscy byli zadowoleni, jak i uczestnicy, tak samo i firma też, myślę, TJW, żeby po prostu wiadomo było, że te środki są dobre i działają. No a jak sezon nam wyjdzie, no to czas pokaże. <laughs> Bądźmy dobrej myśli, jak to mówią.
Dokładnie.
Także jeszcze raz dziękuję firmie, panu właścicielowi Kubie.
Dziękujemy, życzonego. Tak, Kuba Sałek, to jest właściciel.
No, nazwiska nie znam, ale wiem, że Kuba, także bardzo dziękuję. No i wszystkim życzymy dobry lot.